Siema, dzisiaj wam pokażę moje gazetki BravoSportu i będzie kilka też, chyba dwa kikity i jedna gazetka niemiecka. Jeszcze chciałam powiedzieć, że te gazetki nie będą w takiej kolejności, jak powinny. Dobra, zaczynamy. Pierwszą gazetką jest numer 7. Gazetka te były <clears throat> 6 kart z kolekcji 2014 FIFA World Cup Brazil Adrenaline XL TM czy jakoś tak. <clears throat> Tutaj mieliśmy Paczkę, Casillasa i Thiago Silva. Dobra. Kolejnym numerem jest, czy był <clears throat> numer 10 BravoSportu. Tutaj była jakaś piłeczka chyba. Tak, no ja miałam taki okosz, to tutaj jest ten. Tu się go przywieszało na takie nalepki. No i to taka była plastikowa piłka, się nią rzucało. Teraz numer 12. Tutaj był taki znaczek Realu, Polski, Barcelony i Manchester United. Tutaj trochę z wrestlingu jest. Chyba. Tak, to coś tam było na końcu chyba. <clears throat> Tutaj jest numer 3. Tutaj była taka piłka gumowa taka. <clears throat> Dobra. Kolejny numer i to jest 15. Tutaj była taka dziara, taki pończoch. <laughs> Tak na ramieniu się to zakładało i że niby dziara. Dobra, dalej mamy numer 7. Tutaj była taka lotka, czy jakoś tak, to taka piłeczka była, tym się rzucało. Ekstra wykopana Zośka. <clears throat> Tutaj jest numer 11, to chyba jeszcze z euro było. Tutaj była taka flaga. Plakaty były. Jeszcze jak w każdym BravoSporcie plakaty są. Dobra, tutaj mamy teraz tako coś innego. To z Borussii jest taki... Nie wiem, co to jest. Tutaj były plakaty różne. Tutaj było 16 giga plakatów takich. Był taki jeden wielki taki Borussii. To było chyba na moją prawie całą ścianę. <clears throat> Numer 9 to... Tutaj były jakieś ekstra futbolowe znaczki, takie zapinki były. Tutaj były z tyłu takie pineski, to na przykład na firanki się zaczepia. Dobra, tutaj jest tak, futbolowi bandyci. Tutaj był jakiś mini kosz taki. To się piłkę wsadzało, się poczepiało taki kosz, no i się, no niby się, że niby to kosz był taki. Dobra, tutaj numer 13.
Tutaj mamy takie tatuaże. Tutaj były. Dobra, numer 19. To było dobre, tu jak jeszcze zbierałem to. Akurat jak zbierałem jeszcze Ekstraklasę, no to tutaj były tutaj chyba <clears throat> paczka kart i karta limitowana. Tutaj był Neymar na plakacie, ale już mi się te plakaty, bo miałem ich dużo, tylko że one mi się jakoś tak pościągałem, no a się w szufladzie podarły. Tutaj mamy Just Kikita, który nie wiem, nie bardzo zbierałem, ale zacząłem, ale to już tak pod koniec mistrzostw. <clears throat> Tutaj były 3 karty limitowane i 3 paczki kart. <clears throat> Tutaj mamy numer 25. Tutaj były naklejki i taki album UEFA Champions League. Tutaj kolejny numer to numer 20. Tutaj były takie naklejki i 145 naklejek i dwa plakaty XXL. Ja mam akurat ten z Barcelony. Dobra, dalej jest numer 10, to ja tu już miałem, bo tutaj kupiłem dwa, no ponieważ tutaj były plakaty i dużo ich było i jakoś tak. Tutaj numer 6 BravoSport. Tutaj były <clears throat> 12 kart, dwie paczki, dwie karty limitowanej edycji. BravoSport numer 6. Tutaj były też, była jedna paczka, karta limitowana i mega plakat Panini. Tutaj jest Giga Sport Extra. I ostatni numer 5 to coś takiego było. Dobra, to by było na koniec. W następnym filmiku pokażę Wam moje naklejki brazylijskie. Dobra, na razie, cześć.